Wyobraźcie sobie spokojny serwer survival, na którym gracze wspólnie budują domki i żyją w pokoju, na którym nie ma PvP i enchanting jest zablokowany. Niestety, wszystko się zmieniło. Jeden z graczy o imieniu Tinki postanowił zhakować grę i wybudować nielegalny enchanting, przez co stał się najpotężniejszym graczem na serwerze. Po jego dominacji każdy gracz serwera musiał schować się w swoim domku i liczyć na to, że Tinki ich nie znajdzie. Niestety, nawet ukrywanie się nie pomogło. Potężny gracz postanowił zostawić trapy i pozbyć się wszystkich ze świata twórców.
Po krótkim wstępie witam was, ziomeczki, w kolejnym odcinku serwera Kraina Twórców. Dzisiaj będziemy trapowali innych graczy na serwerze. Zaczynajmy. Ziomeczki, to jest moja baza, ukryta gdzieś na mapie. Nikt o niej nie wie, oprócz mnie i MPBD. Jak widać, enchanting już jest stworzony. Kilka enchantów już zrobiłem. Dosłownie dropło nam najgorsze enchanty, jakie mogliśmy dostać. Jakiś kurczę Protection 3, Unbreaking 3, co to jest? Te enchanty powinny wystarczyć, żeby wystraszyć innych graczy. Idziemy do kogoś.
Dobra, zbliżamy się już.
Zbliżamy się już? A bo on ma tam na samej górze.
Dokładnie, no. Na tej górze.
Mam nadzieję, że nie obstragacie, jak nas zobaczy.
Jak nie, to będzie nas klepał.
O kurde, nie mam tych refili ze sobą.
Cześć.
O, Błaszko. To jest. Tak, ewidentnie obsrał zbroję.
Chyba tak. <laughs>
Piszemy do niego. Co tam? Tak się chyba nas przestraszył, że już nie odpisuje. Udawajmy miłych. Idę sprawdzić, gdzie może mu trapa ustawić. Ej, mam pomysł, słuchaj.
Ole, on ma dowolony.
Widzisz te tutaj haczyki, co ma?
No widzę.
Ustawię może tutaj linę na tych haczykach, czyli jak tu przejdzie, ja go wtedy zawołam, ustawim tu linę, on jej nie zauważy, przechodząc przez linę, odpali się z drugiej strony TNT jedno. Co ty sądzisz?
A może jakoś poprowadzimy to TNT na górę?
Na górę? Też może być. To trzeba go jakoś odciągnąć od nas. Jak to zrobić, żeby go odciągnąć od swojej bazy? Wiesz co, może pójdę zrobić najpierw itemki. Idę zrobić TNT i idę po redstone. Ej, on ma tutaj dużo tych owieczek. Może tutaj mu wysadzimy te TNT, a tu będzie trzeba dużo...
O kur...
Nie, dobra. Zrobimy mu na dachu.
To będzie za mocno.
Zrobimy mu na dachu bombę. <laughs> Wysadzimy mu dach, co to na to? Dach wysadzany będzie. Czekaj, idę po redstone'a. Myślisz, że się nie zdenerwuje, jak mu wysadzimy dach?
Odegra się na pewno, na stówę.
Nie odegra się. Jak spróbuję się odegrać, to mu postawię podwójne TNT na dachu następnym razem. Ej, co ty na to, żeby mu postawić może 4 TNT na dachu?
Nie za dużo. <laughs>
Czemu nie? 4 TNT normalnie z bomby mu wysadzimy. Nie, to jest wbrew regulaminowi. 2 TNT, albo nie, jedno TNT na rozgrzewkę. Czy płytkę mu położyć?
Płytkę naciskową.
To będzie mniej roboty. Ty go może odciągnij do swojej bazy, pokaż mu coś. Czekaj, a może gdzieś pójdę gdzieś w róg i weź go odciągnij do swojej bazy.
O, dobra. Ja to zrobię, zagadam, no.
Weź go gdzieś... No, weź go gdzieś tam odciągnij daleko. Czy on widział twój most?
Nie, nie widział.
No weź mu pokaż. Ja się skradam. Masz go ze sobą?
Tak, idzie, idzie.
Gdzie jesteście?
Koło mostu już prawie, no.
Dobra, to weź go tam trzymaj. Trzymaj go jak najdłużej tam. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go. Oh shit. Nie mogę wykminić, gdzie mam to postawić. Okej, mam. Trzymaj go.
Kurde. On szedł do ciebie, ale zawrócił już.
Idzie do ciebie. Trzymaj go jak najdłużej. Trzymaj, bo się zbugowałem.
Trzymam, trzymam.
Nie mogę znaleźć miejsca.
Kurde, ja nie wiem, gdzie go prowadzę nawet.
Prowadź go do domku gdzieś, nie wiem.
No.
Bo on ma tak skonstruowany dom, że nie wiem, gdzie to postawić.
Tutaj masz sklepik, proszę, jabłko, możesz kupować.
Jest już tego, płytka. Wejdź teraz do tego domu, wejdź teraz do tego domu i na prawo będzie płytka.
No.
On musi w tą płytkę wejść. Dasz radę to zrobić?
Tak, tak, tak.
No dawaj. Tylko ta płytka jest lekko widoczna.
Kurde.
Kurde, musisz to jakoś obczaić.
Dobra, już idziemy.
Od razu na prawo będzie płytka, ją widać. Kurde, mam nadzieję, że to się uda.
O.
Weź go popchnij na tą płytkę lub coś.
Coś szuka w skrzynkach.
Czego on szuka, jak on na płytkę wejdzie? Jak mu bazę wywali w kosmos. Ja podejdę tam aż do tego domku.
A, tyle, że on to widział. <laughs> Widział tą płytkę.
Widział tą płytkę?
Tak.
Kurde, dobra, ja uciekam do swojej bazy, żeby to nie było, że to ja.
A, czyli wszystko na mnie.
<laughs> To nie ja byłem, co?
Chodzi po schodach, tak szuka. <laughs> Szuka wszystkiego.
Dobra, to był bardzo słaby trap, przyznaję, bo nie wiedziałem, gdzie mam to położyć.
A, dobra, on już wie, że to twoje. O nie, on się popatrzył na mnie.
To nie moje jest, to co?
<laughs>
To nie moje! Ja jestem u siebie w bazie, ja tu sobie ekspię na spokojnie, nic nie robię nikomu.
Zamiast otworzyć drzwi, to przekopuje się przez ścianę.
<laughs> Czemu? Cyka się?
Boi się. No, on ciągle na shifcie chodzi.
Czekaj, tak, gdzie jesteś? Udajemy, że nie wiemy, co się dzieje.
Właśnie chodzę ciągle za nim i nie wiem, co się dzieje.
Ja się boję, że on mnie teraz sklepie. Dobra, ja mam perełkę przygotowaną. Ja wejdę w tą płytkę, jest ona dalej?
Nie ma już, zniszczył wszystko.
Co? Ja nic nie zrobiłem!
Aha.
Co ja niby zrobiłem? Czemu mnie osądza? Nie wiem, o co chodzi. Co jest? On sprawdził sobie PPM-em, są pokazane, że to ja, kurde, zrobiłem.
No jest taki plugin właśnie.
Dobra, bomba leci. Dobra, dostał bombę, wyjazd robię stąd. Idziemy dalej do kolejnej bazy. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. To tutaj jak nie ma ich na serwerze, to się zaopiekuję ich bazą. Spokojnie. Tu możemy na spokojnie zrobić dużą bazę, znaczy dużego trapa. Mam genialny pomysł. Nie wiem, czy się nabiorą na to. Miałem trapa zrobionego. Wiesz co, postawię im tabliczkę jeszcze. Gorące pozdrowienia. Gorące pozdrowienia.
Albo wybuch.
Gorące pozdrowienia od Tinki i MPBD.
Pięknie to napisałeś.
Jest pięknie, jest pięknie. Dobra, to co? Idziemy w stronę tamtego typka?
Tak, idziemy, idziemy.
No prowadź, prowadź.
Dobra, jesteśmy. Parkuję łódką. Gdzie on jest? To jak teraz go odciągnąć?
Dobra, idź, idź go.
Dobra, idę do niego teraz.
No właśnie, no.
Zobaczę, co da się zrobić z nim. A chcesz mu w wieży wstawić tą płytkę tego, TNT?
No, gdzieś tam przy wejściu. Musisz go tam dalej jakoś odprowadzić.
Okej, jest na moście. Co robisz? Buduję statek. Dawaj, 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 biegnij do środka, szybko. I na shifcie tam bądź.
Dobra, no.
Fajny statek masz.
Tylko żeby mnie nie widział.
Biegnij do tego, biegnij do wieży, dawaj, dawaj, dawaj. Nie widzicie, jest odwrócony w moją stronę. W ogóle na shifcie, bądź na shifcie. Biegnie do wieży!
No, no, no.
Biegnie do wieży, <laughs> biegnie do wieży. Chyba.
O nie.
Czekaj, nie wychylaj się.
Dobra, no, stoję na shifcie.
Ja na niego patrzę. On tu coś kmini. Dawaj, biegaj, szybko. Teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy, dawaj. Buduję statek.
Dobra, dobra.
Jesteś w środku wieży?
Tak, tak, tak. Czekaj, już buduję.
Dawaj, stawiaj. Ja cały czas patrzę, co on robi.
Gotowe.
Jak gotowe?
Przy wejściu zrobiłem. No.
To wyjdź jakoś tak bokiem. Rozkop i wyjdź bokiem.
Uciekłem, uciekłem już. Powiedz, żeby cię oprowadził.
Prowadzisz mnie po wyspie? Po nie, po bazie? Okej, tu jest, mam go. Zobaczymy, czy mnie prowadzi po wyspie. Znaczy nie po wyspie, tylko po bazie. Ej, on chyba coś czai, że coś tu nie gra. O, chce mnie oprowadzić. To bardziej koncepcja. Jezu, on nie ogarnia totalnie nic. Idealnie nam to wyszło.
Kurde, całe wejście mu wybuchnie, ale...
O nie, on idzie, on idzie, on idzie. Czekaj. O statku jest pomost, okej, okej.
Powiedz, jak wejdzie do wieży.
Okej, wchodzi do wieży, wchodzi do wieży. O fuck. A nie, nie wchodzi, czekaj, na most wchodzi. Jakieś tabliczki mi pokazuje. Witamy prowadzącym do krainy baśnej wina. O shit. Wchodzi do wieży.
Nacisnął.
Nacisnął? O shit! Co?
Co się stało?
Co jest? To nie my! Co jest?
O, ale dziura.
XD. Czemu to wybuchło? Creeper w środku. <laughs> On nie ogarnia, o co tu chodzi.
No. On nie strzaił, nie strzaił. Co się stało?
On nie ogarnia, o co tu chodzi. Ej, dobra, dobrze jest, dobrze jest. <laughs> On nie ma wieży. Nie ma podstawy. Nie. Też mogę wejść?
Jestem koło was.
Co mu się stało? Co jest? No kurde. Pomóc ci w naprawie? Zobaczymy, czy chce pomóc w naprawie.
Dobra, dam mu deski, o.
<laughs> To im wystarczy. Stąd lepiej stąd odejdźcie? Ej, czemu? Nie rozumiem, o co chodzi. No dobra.
O mat.
<laughs> Dobra. Spadamy stąd szybko. Zemsta poczeka, chłopaki. No nieźle. Mamy przesrane, stary.
No to miałem przewalone, no, <laughs> niestety.
Wypowiedź wojny. No dobra.
O kurde.
Teraz będzie trzeba uważać na serwerze.
Słuchajcie, oni kurde wszyscy myślą, że to ja robię, a to nie ja przecież. Ja o niczym nie wiem. Ja se tylko tutaj biegam po świecie i nic nikomu nie robię. To czekajcie, to ja się muszę przygotować na wojnę. Ja się teraz boję, że im tutaj trap postawili. Czekajcie, może zniszczę to. Ja się teraz boję, że mam tu jakiegoś trapa. Dobra, nie mam na szczęście na razie trapa. Muszę iść pokopać chwilkę, kurde, żeby wbić expa i enchantować itemki. Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie suba i zapraszam na mojego Discorda, który jest podany w opisie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.